Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Na skrzyżowaniu drogi wojewódzkiej 583 z drogą powiatową w Dobrzelinie powstało rondo. Ruch w tym miejscu wreszcie jest płynny, a piesi, zwłaszcza dzieci zmierzające do pobliskiej podstawówki, mogą czuć się bezpiecznie. Zakończyła się i to przed terminem kolejna inwestycja drogowa samorządu województwa.
Wydatek tych 11, prawie 12 milionów złotych, które zostało tutaj zainwestowanych, myślę, że odpowiada potrzebom mieszkańców i daje szansę na to, że ruch będzie bezpieczny, że będzie sprawny. Tak to jest oceniane, tak jak rozmawiałem w tej chwili z mieszkańcami, przez nich samych. Nazywają to nawet inwestycją stulecia.
Do każdej posesji jest zrobiony wjazd, jest piękny chodnik położony. Myślę, że wszyscy są zadowoleni.
Chyba nie było jeszcze takiego momentu, żeby inwestycje drogowe na terenie gminy Żychlin naprawdę były toczone z takim rozmachem.
Nową inwestycję drogową w powiecie kutnowskim razem z marszałkiem i wiceprzewodniczącym Sejmiku Województwa Zbigniewem Linkowskim oglądali lokalni samorządowcy. Dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego w przychodni chorób płuc i alergii układu oddechowego w Zgierzu trwa kapitalny remont. Prace podzielone są na dwa etapy. Przeprowadzono już termomodernizację i wyremontowano dach. Zakupiony został również nowoczesny aparat do pracowni RTG. Teraz czas na remont gabinetów i montaż zewnętrznej windy. Prace potrwają do grudnia.
Nam zależy bardzo, aby stworzyć godne warunki do leczenia w sytuacjach trudnych, w sytuacjach chorobowych i dzieci, i dorosłych.
Ta nieruchomość stała się własnością województwa łódzkiego. Teraz mogliśmy zainwestować zgodnie z oczekiwaniami mieszkańców.
Przychodnia przyjmuje kilkanaście tysięcy pacjentów rocznie, z czego około 8,5 tysiąca to zgierzanie. Urząd Marszałkowski przekazał na modernizację przychodni 8 milionów złotych. Nasz cykl Porozmawiajmy w Łódzkiem edycja 2024 nabiera rozpędu. Kolejnym przystankiem był powiat kutnowski. Marszałek Grzegorz Schreiber spotkał się z mieszkańcami, by porozmawiać o pomysłach na rozwój naszego województwa. Spotkania były połączone z warsztatami. 33 miliony złotych na wsparcie najbardziej potrzebujących mieszkańców Łódzkiego, osób starszych, chorych, niepełnosprawnych. To pieniądze na przykład na tworzenie domów pomocy społecznej, mieszkań treningowych dla młodzieży oraz specjalistyczne terapie i wypożyczenie sprzętu rehabilitacyjnego. Wojewódzki Urząd Pracy w Łodzi właśnie ogłosił nabór wniosków na dofinansowanie z funduszy europejskich kolejnych projektów. Dobrą wiadomość przekazał Robert Baryła, członek zarządu województwa łódzkiego, który zachęcał wszystkie instytucje działające na rzecz osób z niepełnosprawnościami, chorych i starszych do sięgnięcia po wsparcie.
Uwaga, mamy nową promocję, tym razem dla nowych abonentów. Przygotowaliśmy dla Państwa pakiet praktyczny. Przy podpisaniu nowej umowy na 24 miesiące, biorąc pakiet podstawowy TV plus internet 150 megabitów na sekundę, zapłacisz jedynie 96 zł. Dodatkowo obniżamy opłatę instalacyjną. Dzięki pakietowi praktycznemu zapłacisz mniej. Zapytaj o szczegóły w biurze obsługi klienta Zgierz, ulica Lechonia 2. Lifelong learning to koncepcja uczenia się przez całe życie. To nowe kompetencje i nowe umiejętności, które pozwalają osobom dorosłym dostosowywać się na bieżąco do ewoluującego świata. A dlaczego warto uczyć się przez całe życie? Ludzie nastawieni na rozwój tworzą wyedukowane społeczeństwo i tym samym budują silną gospodarkę. Stałe kształcenie się pozwala pracownikom na rozwój w swoich karierach, co może prowadzić do lepszych stanowisk i wyższych zarobków. Uczenie się może przyczynić się do większej satysfakcji z życia, zwiększenia pewności siebie. Rynek pracy cały czas się zmienia i tylko w ten sposób możemy sprostać wyzwaniom współczesności poprzez ciągły rozwój i podnoszenie swoich kompetencji. Kursy zawodowe, szkolenia dostępne są m.in. w Centrum Rozwoju Edukacji Województwa Łódzkiego. Zdobywanie nowej wiedzy i nowych umiejętności pomagają odnaleźć się na nowoczesnym rynku pracy, ale także takich, które ułatwiają codzienne życie.
Dzień dobry, Aleksandra Gębicka. Mamy dziś 6 lutego. Zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego. Zdemolował sygnalizację świetlną, która nie działa już od 2 dni, oraz płot jednej posesji i dwa pojazdy. Kolizja miała miejsce przy ulicy Piątkowskiej. Wczoraj, 5 lutego o godzinie 5 rano 23-letni kierowca BMW uderzył w sygnalizację świetlną na skrzyżowaniu ulic Piątkowskiej i Musierowicza.
Jak wynika z ustaleń policjantów, kierujący samochodem, jadąc ulicą Piątkowską, nie zachował szczególnej ostrożności, nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze, a w szczególności warunków atmosferycznych, opady deszczu, w wyniku czego utracił panowanie nad kierowanym pojazdem. Na kierującego nałożono mandat w kwocie 4000 zł i 10 punktów karnych.
Zanim samochód uderzył w ogrodzenie, odbił się od auta stojącego obok oraz uszkodził błotnik pojazdu, który stał na posesji. Z kierowcą podróżowały dwie osoby, nikt nie został ranny. Kierowcy narzekają na dziury, których czasem nie da się już nawet ominąć. Sytuacja na drogach doskonale jest znana osobom odpowiedzialnym za ich utrzymanie. Niestety warunki pogodowe i mocno nasiąknięty wodą grunt nie zawsze pozwala na podjęcie skutecznych działań.
Do końca zimy pozostało jeszcze trochę czasu, a na ulicach pojawiły się już efekty mrozów i słabej jakości nawierzchni drogowych. Dziury to stały element polskich dróg, który w tym roku wyjątkowo daje się we znaki kierowcom ze Zgierza. Miejskie, jak i te powiatowe drogi o tej porze roku zawsze bardziej przypominają drogi górskie niż normalne ulice. Wszystko przez dziury, które są zmorą kierowców. Każdy kierujący zdaje sobie sprawę, że gdy po zimie nadejdzie ocieplenie, obnaży ono prawdę i rzeczywistość, która dla użytkowników pojazdów jest jak koszmar. Koszmar, który powraca każdego roku. Roztopy i opady deszczu nie oszczędziły drogowych nawierzchni. Olbrzymie i głębokie dziury oraz leżące dookoła nich pokaźne odłamki skruszonego asfaltu pojawiły się w całym mieście i czyhają na kierowców. Mieszkańcy mówią wprost, tak zniszczonych i dziurawych ulic w Zgierzu dawno nie widzieli.
Tu na odcinku od Piotra Skargi do Bazylijskiej, tutaj Łęcicką, o.
Czyli ogólnie źle się jeździ.
No źle, no bo dziury są, no. Poza tym no nie zwracam uwagi na to, ulicę, są wszędzie dziury, po prostu są wszędzie dziury.
Się dojeżdża do Zgierza z Grotnik, to jest to bardzo podziurawione jest ulica.
Wiosna Ludów.
Wiosny Ludów, o, no właśnie, bo my jesteśmy z Jedlicza, także tam jedziemy i tam jest.
Wiosna Ludów to jest... Tak, także to jest nasza trasa z Jedlicza do Zgierza i to jest okropna trasa.
No bardzo słabo. Ja akurat jechałem Piątkowską od Białej, no to jest fatalnie. No, droga krajowa ta.
Dziur nie brakuje także tu, na drodze dojazdowej z osiedla 650-lecia do ulicy Wiosny Ludów. Mieszkańcy chcieliby, aby fragment tej ulicy został wyremontowany, bo póki co droga przypomina bardziej ser szwajcarski. Ekipy remontowe na miejskich i powiatowych drogach działają już w terenie, zaś na właściwe remonty trzeba będzie poczekać do wiosny. Chodzi o to, by chociaż na pewien czas załatać dziury i oby zniszczenia nie powiększały się. Od kilku dni drogowcy robią co mogą, żeby uzupełnić ubytki i umożliwić kierowcom bezpieczną jazdę.
Młodzi piłkarze ze Zgierza i okolic mogli zaprezentować swoje umiejętności w zorganizowanych w ostatnich dniach turnieju piłkarskim na hali.
Niedawno w Zgierzu na hali Mosir odbył się pierwszy oficjalny piłkarski turniej młodzików SAD Cup Wydarzenia Sportowe. W zawodach brało udział 14 drużyn ze Zgierza i okolic z roczników 2015 i 2016.
Przede wszystkim są tutaj drużyny z okręgu, Takie jak Bipro Zgierz. Ja osobiście jestem trenerem jednej drużyny. Mamy młody Widzew, który tutaj prężnie rozwija się na terenie Zgierza. Mamy Borutę Zgierz, Bzurę Ozorków, Zjednoczeni Stryków, Kotan Ozorków.
Drużyny były podzielone na dwie grupy, a turniej odbywał się w systemie każdy z każdym. Wszystkie 15-minutowe mecze były punktowane, co posłużyło do stworzenia końcowej klasyfikacji. Jak wiadomo, najlepiej szlifować swoje umiejętności piłkarskie na boisku i z taką dewizą zgadzają się też organizatorzy zawodów.
Każde takie granie, każdy turniej, no to jest po prostu możliwość rozwoju dla tych dzieci, rywalizowania między sobą. Wiadomo, że robią to na treningu, ale jednak te mecze są weryfikacją tego wszystkiego i o to chodzi, żeby jak najwięcej było tego grania dla dzieci.
W tak młodym wieku ćwiczenie dryblingu, podań, prowadzenia piłki to podstawa treningu, ale trenerzy zwracają również uwagę na kształtowanie psychiki młodych zawodników, zachęcając ich do rywalizacji i odważnej gry. Organizatorzy przygotowali dużo nagród, a każdy z uczestników za udział w zawodach dostał medal i upominki.
Każda drużyna dostanie statuetkę dla najlepszego zawodnika drużyny. Zostaną wyłonieni najlepszy bramkarz 2015, najlepszy bramkarz 2016, najlepszy strzelec, najlepszy zawodnik turnieju w tych dwóch kategoriach.
Turniej Set Cup Wydarzenie sportowe był zwieńczeniem zorganizowanych na sportowo półkolonii, a organizatorom udało się stworzyć i zachęcić dzieci do aktywnego spędzenia wolnego czasu i podszlifowania swoich umiejętności piłkarskich.
Początek roku obfituje w wiele wydarzeń kulturalnych w Zgierzu. Miejsko-Powiatowa Biblioteka Publiczna zapoczątkowała ten rok wystawą fotografii.
Co nam w duszy gra? To tytuł wystawy fotografii Agnieszki Wojtery. Rozpoczął ją wernisaż, który odbył się 30 stycznia w Bibliotece Publicznej imienia Bolesława Prusa w Zgierzu.
Witam pięknie Państwa na pierwszym w nowym roku bibliotecznym wydarzeniu. Co nam w duszy gra, to tytuł wystawy, na wernisaż której zechcieliście Państwo przyjąć nasze zaproszenie i za to bardzo serdecznie dziękujemy.
Agnieszka Wojtera z wykształcenia ekonomistka, z zawodu księgowa, a z zamiłowania fotograf. Członek Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego, może się pochwalić wieloma wystawami i osiągnięciami. Jest niezwykle aktywną autorką zdjęć i jak sama mówi, fotografuje prawie wszystko.
Każdą wolną chwilę poświęcam fotografii. Tak jak widać, no, najbardziej uwielbiam reportaż. Czuję się jak ryba w wodzie w momencie, kiedy mam aparat w ręku. Tak jak pasja. Tego się nie czuję, nie czuję się tego czasu, co się poświęca, bo tego czasu jest mnóstwo, co się poświęca fotografii.
Ale to jest taki bardzo pozytywny czas.
Głównym motywem tej wystawy są reportaże muzyczne. Autorka prezentuje zdjęcia z różnych koncertów i występów, przekazując na nich to, co jest dla niej najważniejsze w fotografii.
Zawsze emocje. Bardzo się cieszę, jeżeli osoby oglądające właśnie odczuwają te same emocje, które chciałam przekazać w zdjęciu. Bo nie każdy przechodząc widzi na przykład jakiś detal czy jakąś drobnostkę.
Podziwiając wypełnione emocjami i kolorami fotografie, przekonamy się, co gra w duszy samej autorki i na pewno, chociaż na chwilę, pozwoli to oderwać nam się od szarej zimowej rzeczywistości. Wystawę można będzie oglądać do 29 lutego w godzinach pracy Biblioteki Głównej przy ulicy Łódzkiej 5. Wstęp wolny.
Na dziś to już wszystko. Ja się z Państwem żegnam. Widzimy się w piątek o stałej porze. Wszystkiego dobrego.